Widzimy się w drugiej części na ścięcia rzepaku. Już niedługo będzie strajk lub wyjeżdżanie do ten po nowy nabytek do handlarza, oglądanie. No ale to wszystko się okaże w przyszłym sezonie, jak to wyjdzie. Jak będzie drogie zboże, to się będą nowe nabytki, jak nie, no to no trochę tych nowych nabytków dużo jest planowane, ale jak wyjdzie, no to się okaże. Wszystko czas pokaże. Drzwi otwarte, przebieg jest. To można młócić. Na sieczkę wszystko ten. W naszym odcinku chyba już nie wiem kiedy wleci ten rzepak wymuszę poza odcinkiem. <clears throat> No i w naszym odcinku już będzie może zbieranie siana i mucenie zboża. Już sieczkarkę odepnę. Sół do rzepaku zdejmę i będę tutaj. Albo w sumie jedno zboże wymuszę tam na ten. <clears throat> Zetnę słomę, bo trochę dużo jej mam. Albo sprzedać, nie wiem to się. Odepnę, zetnę. Tutaj zetnę. Minut odcinka. O, no. Dobra, jedziemy. Trochę rurą źle zajechałem, no bo po tamtej stronie. Proszę, jedziemy. Tu też trochę drzew było, ale ten. Przyjechali drogowcy, powycinali, ale tutaj zezwolenie tam miałem. Też można wycinać. Koguty trzeba załączyć. Zajadę tak, żeby nie poszła na drogę, żeby brudno nie. Tutaj po tej stronie, żeby <clears throat> rura mogła być do wysypu. Dobra, jedziemy prosto.
Teraz chodzi. Piszcie, też piszcie, albo będzie ankieta, nie wiem, jaki ciągnik byście chcieli zobaczyć na tej serii. By się wam podobał, widział. Nie wiem, ja też się zastanawiam na jaki, czy jakaś kolejna większa, ale już większa terenówka. Dobra, tu się staniemy. Tak, ten. Dobra, już jest minut, 4 minuty, dobra, to trzymajcie się. Do naszego odcinka, na razie, cześć.